Patrz to, jakie laski przygruchałem. No okej, siemanko, z tej strony Enzzi, witam was wszystkich w kolejnym odcinku wiejskiej przygody. No i słuchajcie, co się działo od poprzedniego odcinka. W zasadzie nic, tylko przeszedłem się kawałek, bo znalazłem fajne miejsce. Tam na mapie bodajże jest, tam jest taki dziwny spawner, już stąd można zobaczyć, że faktycznie coś tam jest. Czekajcie, nie ten przycisk. Gdzie ten guzik? O! Jak widzicie, tam są jakieś spawnery, w ogóle tam jest jakaś skrzynka, zaraz tam pójdziemy. Głośniej sobie dam mikrofona, bo się słabo słyszę. I słuchajcie, poznałem dwie nowe laski. To są siostry ogólnie. Jedna z nich, ta ruda, ma na imię Bożena, a ta tutaj fioletowa też ma na imię Bożena. Po prostu ich rodzice byli bardzo kreatywni. W każdym razie chodźcie <laughs> dziewczyny, idziemy zeksplorować coś. Zrobiłem im emeraldowe miecze, miałem parę tych emeraldów. W sumie nawet nie wiedziałem, że to jest taki wykoksowany miecz, który ma aż 10 punktów ataku. Grubo. W każdym razie z laskami pójdziemy sobie zaatakować parę miejsc, bo z nimi czuję się w sumie bezpieczniej. Tam też coś się spawnuje. Mam nadzieję, że to nie są kaczki. A tam wejście z drugiej strony. No to podejdziemy od tylca, no nie ma problemu. Chociaż wolę chyba tędy sobie wejść. Co to jest? A, duchy. I szczurki. Szczurki, won. Nie lubię szczurków. Szczurki są strasznie upierdliwe. Co my tutaj mamy? Dziewczyny, mam kompas. Ty, ale ty... Czemu ty się rozbierasz, dziewczyno? Tak nie wypada. Siostra ubrana. Bierz udział siostry. Co? Udział? Jaki udział? Przykład siostry bierz. No tak na różowo, nawet w sumie spoko. Co z tego, że jest zimno, deszcz pada, ona się może wykąpać i co jej nie przeszkadza. W ogóle bardzo zadowolony jestem z rzeczy, które znalazłem w skrzynce, bo znalazłem łóżko. Super. W ogóle słuchajcie, szwagier dał mi namiary, które są kawał drogi stąd. Tam podobno jest bardzo fajne miejsce. Mówił, że tam będzie na mnie czekał i tam będzie można się wybudować i we dwóch sobie... Coś tam jeszcze jest. I tam sobie we dwóch zamieszkamy. Tak szwagier mówił. Zobaczymy, no nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie, żebym tam szedł. To jest 3000 tych kilometrów stąd. Znaczy kratek bardziej. Chyba bardziej pasuje kratek niż kilometrów. Zjem se coś i chodźcie dziewczyny. Fuj, to są robaki, one się będą bały to uderzyć. No dobra, weselejta, bo wy jesteście w tym dobre. No to nie za bardzo przejęte w sobie są. Wow, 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 wow. To podpala. Ja już nie jestem zadowolony. <clears throat> Nie chciałem, żeby to podpalało mnie. Fuck, jeszcze coś tutaj z wody będzie mi tutaj ropało. Chodźcie dziewczyny, musimy przepalić żarełko.
Idź od moich dziewczyn! Smoku głupi. Fuck, jak jestem słaby. Te moby mnie normalnie zabijają. Czemu tak jest, że jestem wykoksowany, jeżeli chodzi o zbroję, a i tak zaraz zginę? Dziewczyny! Chodźcie szybko, idziemy pod ziemię. Chodźcie tu. Schowamy się. Mam nadzieję, że dojdziecie. Jesteście tu? O. Jedna jest. A gdzie siostrę zgubiłaś mi powiedz? Ja ci żyć dam, tylko siostrę jeszcze jej przyprowadź. Bo tamta chyba się gdzieś zgubiła po drodze. Słuchajcie, ja muszę sobie zrobić ewidentnie... Nie mam koksów już, muszę sobie przepalić to mięso, bo tak to ja nie dam rady. To mięso jest o tyle dobre, że zawsze mi kurczę tam będzie regenerowało trochę tego serca. Znaczy nie regeneruje, tylko dodaje chyba serca, nie? Więc spoko, a tak to trochę dupa. Nie powiem. Ja mam w ogóle pochodnie. Dawaj mi tego. I pochodnie, bo ciemno troszkę jest. Zamieniłaś się z siostrą miejscami, czy to ty? Wiesz co ci powiem? Chyba jesteś jedynaczką już. No, tak mi się wydaje. No trudno, no mówi się trudno, ta? Zapytaj mamę, może zrobić ci kolejną siostrę, nie wiem. Musisz pogadać, może załatwisz. To nie zrobiłem to, co chciałem. A nie, zrobiłem to, co chciałem <laughs> jednak. Piecyk. I to może sobie przyspieszę, albo po prostu zrobię cięcie, gdy będzie się przepalało. Węgiel jest. No dobra, mam 14 mięsek i chyba mi wystarczy. A czemu mi wystarczy? Już wam mówię, skąd to sobie wymyśliłem. O. Wiesz co? Przed chwilą jeszcze miałaś siostrę, aczkolwiek jest pode mną. Nie będę jej odkupywał, wystarczy mi chyba jedna. Słuchajcie, po co ja mam walczyć z tymi potworami, skoro ja mogę zrobić standardową akcję tak jak zawsze? O Jezu, żaba. Ale masz syfa na nosie. A mógłbym ci coś dać? Chyba to jest z modyfikacji jakiejś. Ja wiem, że można to jakoś z nimi sobie załatwiać deale. Tylko nie pamiętam za bardzo jak. Będę musiał chyba o tym poczytać. Ewentualnie, jeżeli napiszecie mi w komentarzu, to będę wiedział. I słuchajcie, ja mam pomysł, po co ja mam się z nimi męczyć? Jak ja sobie wchodzę pod ziemię standardowo. Oj, chyba za daleko. Dobra. Dawaj mi pochodnie, bo ciemno. Dobra. Idzie teraz może... O, bardzo spoko. Oj, sorry, bo znowu zalałem nas.
One dead.
No nie krzycz na mnie, to tylko woda. Gdzie to może być? Nie.
Ty, ale ty już życia nie masz przecież. Dziewczyno, uspokój się. No, ale super, dostałem ametystowe rzeczy. Naprawdę, nie spodziewałbym się, super. Taka niespodzianka. Teraz słuchajcie, uciekamy kanałami. Czemu kanałami pytacie? Bo to spacer, zabrałem was na romantyczną przechadzkę po prostu po Minecrafcie. Okej, możemy w tym <laughs> momencie iść już do tamtego zamku i zobaczyć, co tam jest, bo to nie jest zamek taki jak te wszystkie inne. Patrzyłem trochę bardziej z bliska chyba to wcześniej. Nie pamiętam. Chyba tak. I bodajże tam nie wygląda to tak jak te zamki, wiecie, gdzie były wieśniaki i tak dalej, tylko faktycznie to są potwory. I w jakiś sposób można się tutaj chyba wzbogacić. Co to jest? Rubberwood. Nie mam żadnego pojęcia, co to znaczy. Ale idziemy tutaj do góry. I jakoś się dostaniemy do środka. Chodźcie dziewczyny, wchodzimy moimi ścieżkami, bo ja się znam. Chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje. Cześć, wiedźmo. Oj, sorry. Co to jest? Jakie fajne. Ja chcę mieć takie w domu. Aha, dobra, to jest stojak na zbroję. Czemu mi się to powaliło trochę, to nie mam pojęcia. Dawaj mi to. Chociaż czy to mi się przyda? Nie wiem. Wątpię szczerze w sumie. Co znalazłaś? Łóżka. No ciebie ciągnie tylko tutaj, no ja nie wiem. Chodź, idziemy stąd. Nie będę z wami teraz spał. To, że jest noc, nie znaczy, że trzeba iść spać i trzeba czuć się zmęczonym. Gdzie my weszliśmy? Nie zaprowadzaj mnie w takie miejsca, proszę. Oj, tu do środka i... Uhoho. Ty, ale miecz mi oddawaj. Gdzie ty jesteś? Dawaj mi miecz! O, już lepiej. Dobrze, że są dziewczyny i się nimi zajmą. Ja muszę je tylko leczyć. Dobra, chodźcie do środka, nie będziemy się tutaj bić na dworzu, bo to nie ma sensu, oni są za wysoko. Weź mi go stąd! Jakiś wychłodzony koleś mi bije. Dobra, zamknij drzwi. Cichutko. Dziewczyny, bo z wami się nie da, wy już gadata. I myślicie, że czemu nas zaatakowali. Tu jest potwór slime, możecie go zaatakować jak chcecie.
Now it's your turn to die.
Są jakieś szkielety w ogóle śmiesznie skoksywane.
Is one dead.
Co tu jest? Tu są motylki! A po co mi motylki? Czy wy coś podnosicie może po tych mobach? Bo nic nie dropi. Ej, to jest fajnie. Ja bym chętnie zapieprzył trochę tej wełny, bo nie ukrywam, chciałbym taką w domu.
I don't feel so well.
Aha, no spoko, no. Która chciałaś ryć? Ty chciałaś ryć. Dobra, idziemy dalej. Ma jakieś śmieszne zejście na dół, tylko spokojnie, powoli dziewczyny. Jedna po drugiej, bo spadniecie ze schodów i zęby się wybija, zęby nie trawa. Wow. Faktycznie wygląda, jakby to jakiś boss był.
Dead critter.
Oni mnie wciąż nie widzą. Nie krzyczcie tak głośno, bo nas zauważą!
Critter! Now that is one dead critter.
Gadaj z nimi, nie? Co my tutaj mamy? O, mam strzały. Parę rzeczy mogę zostawić, bo nie wszystko mi się przyda. O, ale strzał! Tylko fajnie, gdybym jeszcze na przykład dorwał łuk. Bo w sumie bez łuku to mi niepotrzebne te strzały. Dobra, idziemy dalej. Dziewczyny, jest problem, są łuczniki. Okej.
That is one dead critter.
Okay. Wszyscy? Nie, tam jeszcze jeden u góry.
Bad critter.
I słuchajcie, co ja bym chciał wam powiedzieć? Powiedzieć bym chciał wam taką informację, że prawdopodobnie od następnego odcinka, czy tam po prostu następnych, nie będziemy już tak chodzili i zwiedzali tej różnych rzeczy i tak dalej, tylko chciałbym naprawdę zająć się już domem moim. Nowym domem. Bo nie chcę mieszkać w tym aktualnym, co mieszkam. Są fajniejsze plany moje przynajmniej na to, jak gdzie bym chciał mieszkać. A chcę sobie normalnie wybudować dom, normalnie zrobić sobie farmy, normalnie sobie zrobić nawet te, jak to się nazywa? Te mody techniczne. I mam pełno tych modów, naprawdę, tylko musimy się tego nauczyć i z tych modów technicznych robić sobie różne jakieś fajne tutaj rzeczy, bo wiem, że naprawdę można tutaj zaawansowane rzeczy robić. I będziemy musieli to sobie wszystko poogarniać. Tak więc w momencie, gdy skończymy zwiedzać tutaj jakieś te miejsca, to śmigniemy sobie tam. Pytanie moje jest, gdzie poszły dziewczyny? O, dobra. Są. One są straszne. One znikają, pojawiają się. Nie wiem, gdzie one są. Jeszcze niżej są schody na dół. To bym sobie wziął chętnie. Lubię fioletowy kolor, więc dla mnie w sam raz. Ale widzę, że tu już pierwsza poszłaś. No idź. O. Ty, tu są jakieś mechanizmy w ogóle. Z zapadniami. O fuck, idź, idź do góry. Nie przeszkadzaj mi, posuń się, bo spadniesz na dół.
Chcesz iść dalej? Uwierz, że przeszkadzasz mi w dążeniu do celu. Chcę przejść. Nic przez ciebie nie widzę. <laughs> Dzięki! <laughs> No chodźcie tutaj. Muszę się odsunąć od nich, to przyjdą do mnie chyba. Dobra. <laughs> Sorry dziewczyny, no. Wiecie jak jest, no. Musimy sobie pomagać. Oddaj mi miecz. O fuck. Jaki on miecz ma długi.
You don't look so good. That is a dead critter. You don't look so good.
Która mi miecz zabrała?
Dead critter.
O. W sumie żadna, dałem jej pochodnie do obrony. Tam coś jest jeszcze dalej. Słuchajcie, widzę, że to jest trochę zaawansowana taka... Jak to się nazywa? Miejsce. <laughs> Co tutaj było jeszcze? A, spodnie ten z czwórką. To nie chcę, to mi niepotrzebne chyba. To sobie wezmę. Standardowo zapieprzamy fioletowe te rzeczy. Bo z czego się robi fioletowy barwnik? Ja nawet nie mam pojęcia. Z czego fiolet się uzyskuje? Zielonego nie mam. Dobra, idziemy dalej. Dziewczyny, jak będą jakieś przeszkody, tajne przejścia, to wiecie. Musimy sobie pomagać. Ciasno tutaj trochę. Pa! Przycisk jest, guziol! Nie można go przyciskiwać od razu. Trzeba być... O, popatrz!
Ow!
O!
Damn it! Ow! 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 Damn it!
Widziałaś? Mówiłem, że trzeba uważać! Ale mnie zasypali. Gnojuchy jedne. Czekajcie, tam jest jakieś przejście dalej. Run away. Wow, jakie fajne rzeczy tu są. Mam diaksy, mam emerald, mam złoty blok. Diamentowy miecz czy sobie wezmę? A wezmę sobie, no ja sobie zaraz do plecaka schowam wszystko, bo nie będę tego przy sobie nosił przecież. Ale póki co powiem wam, że chyba jest okej. Jak na drop. Jeden z lepszych chyba póki co w tych zamkach całych i tak dalej. Czy dalej można przejść? Run away. No spoko, run away, ale czy tutaj dalej coś jest? Aha. No to no, super to zrobiłem. A, no, kolejny raz. Nie, ja muszę sobie tu kobla podstawić, bo tak to dupa z tego po prostu. Nic nie zrobię. Wow.
O, pomieszczenia różne. Oddawaj mi miecz! Chodź tutaj. Są mechanizmy w ogóle zaawansowane, co tutaj się wyrabia. Co to jest? Czarna magia! Dobra, jak ja z redstone'em się gubię, to ja nie wiem, jakie mody techniczne ogarnę. W każdym razie możemy wejść tu. No chodźcie, dziewczyny. Tam jest pająk! Weźcie go ode mnie! O, dzięki, że wzięłyście go ode mnie. W zasadzie go sam sobie od siebie wziąłem. Ale coś tak czułem, wam powiem, że to nie będzie koniec, że jeszcze będzie jakieś przejście. Z knockbackiem mieć. No popatrz, co mi ty oferuje, ale chyba tego nie będę brał. Bo po co mi? Znaczy wezmę, no to ci. Pewnie, że wezmę. Chodzi o to, że i tak mi się nie przyda, bo są lepsze rzeczy. Jest stół do enchantowania. Wiecie co, ja sobie może spróbuję zenchantować te rzeczy, które mam. Z tego. Z ametystu. Ametyst. Ametyst się czyta, nie amestyt. Bo wy się mylicie w kółko, nie? No mnie poprawiacie. Klatę. Za 10. Protection 3 może być. Bo ta klata miała co? Miała Protection Fire. A to w dupie z tym, nie? Że tak sobie powiem. No co? Tutaj będziesz mi przeklinała. Miecz bym... Chociaż nie, miecza chyba nie muszę sobie z tego robić. Spodnie bym sobie zrobił chętnie. Bo czemu nie? Czy ja mam drewno w ogóle przy sobie? No mam w sumie. Dobra. To robimy wszystko. I lecimy dalej, bo coś czuję, że to nie jest koniec. Coś czuję, że tutaj będzie jakiś boss. W końcu. <clears throat> A nie, to nie to chciałem zrobić. Chciałem zrobić sobie spodnie. Tak. I ze spodni, jak będziemy sobie enchantowali za level 15, to dostaniemy syf. Tak się spodziewałem właśnie. Dobra, słuchajcie. Ten odcinek już troszkę trwa, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie już teraz, wbijajcie na fanpage'a i słuchajcie, od kolejnego odcinka, znaczy w kolejnym odcinku prawdopodobnie będziemy dalej tutaj jeszcze sobie chodzili, ale gdy stąd wyjdziemy, planuję faktycznie zająć się już domem, zająć się takimi rzeczami standardowymi w Minecrafcie, oprócz samego eksplorowania i tutaj zwiedzania tych wszystkich miejsc. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie, czy też byście chcieli właśnie, żebym troszkę odcinku poświęcił na samą rozbudowę mojego domu i tak dalej, całej takiej wioski może bym zbudował razem ze szwagrem, bo szwagier to fachowiec. On jak kładzie fugę, to mówię wam, płytki jak położy, to pięknie, nie? Nawet byście nie poznali, że to szwagier. Po pijaku stawia lepiej niż na trzeźwo, <laughs> naprawdę. Tak więc piszcie mi w komentarzach, ja będę wszystko czytał. Jeżeli będzie oczywiście więcej komentarzy, na przykład za tym, żebym eksplorował, to będziemy dalej eksplorowali. Chciałbym, żeby po prostu ta seria Żebyście wy też mieli wpływ na tą serię jako tako, tak? Żebyście oglądali też to, co chcecie, bo mi obie te rzeczy sprawiają przyjemność, akurat teraz bardziej bym sobie pobudował, więc może skończę już gadać, bo się rozgadałem i czas przedłużam tylko, więc piszcie komentarze, zostawiajcie łapki, subskrybujcie już teraz, wbijajcie na fanpage i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.